Myślę, że sporo wyjaśniłoby państwu, odbiorcom, gdyby pani odtworzyła jeszcze jeden kawałek świeżego nagrania, na którym uwieczniono kilku dżentelmenów konsumujących
Co pan o tym sądzi?
napoje o stosunkowo niskiej zawartości alkoholu. No i myślę, że wiele wyjaśnia to, że to jest towarzystwo, w którym ja nie chciałbym się znaleźć, bo jak mówi staropolskie przysłowie, kto z chłopem pije, ten z nim potem pod płotem leży. Więc zwłaszcza młodzież przestrzegam nie tyle przed niebaczną konsumpcją alkoholi, ale przestrzegam przed niebacznym i niewłaściwym doborem towarzystwa.
Widzimy tę scenę, tak. Nawet to 0% gdzieś wspomniane.
Pić trzeba umieć i trzeba wiedzieć z kim.
A jeśli... <laughs> No to w takim razie, skoro jesteśmy przy tym wątku, czy jest pan, jeśli mogę odpowiedzieć tak czy nie, tak czy nie, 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 tak inne pytanie, czy jest pan za testami na obecność substancji dla kandydatów, tak czy nie?
Czy jestem abstynentem? Nie, nie jestem. No, wolne żarty, pani redaktor. Jeżeli sprowadzimy polskie życie publiczne na ten poziom, przecież kandydaci i w ogóle łże elita polityczna miała 1000 okazji, żeby się państwu dobrze przedstawić. Tu nie potrzeba żadnych testów, wystarczy obejrzeć na przykład materiał z wycieczki kokainistów międzynarodowej eskapady do Kijowa, <laughs> prawda, w ostatnich tygodniach. Państwo widzicie, z kim macie do czynienia. Nie trzeba testów, żeby sumiennie, chociaż nawet nie przesadnie pilnie obserwując życie publiczne, żeby dochodzić do właściwych wniosków.
Ale uciekł mi pan też od tej Konfederacji,
O, nie uciekam, po prostu
bo się podzieliła i pytanie, czy po tej scenie, którą zobaczyliśmy, będą konsekwencje według pana dla samej Konfederacji?
ja się z nikim nie potrzebowałem dzielić. Odwrotnie, mnie nie brakuje zdolności dzielenia się z innymi tym, co mam najlepszego, także w życiu politycznym. No ale cóż, różne projekty polityczne mają różną żywotność i czasem szybciej niż byśmy chcieli kończy się termin przydatności do spożycia danej formacji politycznej. Dziś jest Konfederacja Korony Polskiej, prawicowa organizacja jednocząca szeroki front gaśnicowy polskich prawaków, nie lewaków, polskich patriotów, a nie eurokołchoźników, polskich wolnościowców, a nie zamordystów i tak dalej.
Jak można być jednocześnie w parlamencie, zasiadać Europejskim?